Cześć, witajcie w kolejnej epickiej bitwie. Dziś wystąpi Barula na ELC AMX-ie. Jak widzicie, szanse XVM 43%, do tego Himmelsdorf. Losowanie, powiedzmy, jak na skauta jeszcze nie tragiczne, bo na siódme tiery. Natomiast widzimy, że drużyna Baruli no naprawdę jest słaba. Po przeciwnej stronie nie jest zbytnio lepiej, no ale jednak przewaga jest. Tak naprawdę gra LC-kiem na Himmelsdorfie to nie jest proste, proste zadanie. Powiem szczerze, raz kiedyś nawet próbowałem gdzieś u kolegi na koncie zagrać właśnie, pograć LC-kiem. Trafiłem na Himmelsdorf i praktycznie nic nie zrobiłem. Także tutaj kwestia spotowania, no to chyba najgorsza z możliwych map. Widzimy, że Barula na razie ustawia się na ten przejazd, ponieważ nic się nie pojawiło, to rusza do przodu, bitwa spotkaniowa. Naprawdę tutaj będzie miał ciężkie zadanie. Wjeżdża na środek, próbować tutaj coś wyspotować. Jest pierwszy wyspotowany. No w tej pierwszej fazie bitwy zdecydowanie musi oszczędzać HP, których ma bardzo, bardzo mało. Także nawet jeden przypadkowy strzał może zakończyć jego przygodę. Strzał ze Sporta czy z Su-152. Także zdecydowanie musi uważać. Tutaj ładnie teraz wykończył tego T-34, który się zapędził i próbuje tutaj strzelać na górkę. 3 do 3. Także katastrofy nie ma, ale widzimy, że sytuacja na górce robi się dosyć zła. Drugi celny strzał. Górka powoli pada. Zobaczymy, jak będzie w stanie Barula wpłynąć na losy bitwy tym małym skaucikiem, tak naprawdę można by rzec bezbronnym na tym Himmelsdorfie, bo tutaj jednak naprawdę zrobić dobry wynik to nie jest łatwa sprawa. Widzimy, że zajechał Hellcata. Teraz jest pojedynek Hellcat kontra LC. Widzimy, że zrobił side scrapa tym LC-kiem. Odbił strzał Hellcata. Powiem szczerze, bardzo, bardzo ładnie. Szczęśliwie, ale również bardzo ładnie. Utrudnił Hellcatowi strzał, trochę szczęścia i udało się oszczędzić bardzo cenne HP. Dwa fragi, 5 do 6.
5 do 7. Widzimy, że tam górka padła, już przeciwnicy wjeżdżają od drugiej strony, więc Barula postanawia rozejrzeć się w okolicy tutaj przeciwnika. Tutaj może być arta, także dobra decyzja, żeby sobie poszukać jakichś pojedynczych celów, które będzie mógł Barula postrzelać. Oczywiście tutaj no jedyne, co może zrobić, to wykorzystać jakiś element zaskoczenia, chociaż na Himmelsdorfie, no tak jak mówię, no nie jest to łatwe. Tutaj nie ma żadnych krzaków, praktycznie otwarta przestrzeń, uliczki. Do tego to działo skupia strasznie długo, ale ładnie sobie wypatrzył bokiem tego Su-100, który go zignorował. Dopiero teraz na niego się spojrzał, więc Barula ucieka. W międzyczasie 6 do 10. 1000 obrażeń. Tak naprawdę już w tej bitwie nasz bohater zrobił, można powiedzieć, swoje. Zdobył dwa fragi, 1000 obrażeń, jak na skauta na Himmelsdorfie. Myślę, że to jest bardzo ładny wynik, ale to jeszcze nie koniec. Teraz znowu wypatrzył kolejny cel. Cofa się ten T-29, trzeba będzie bardzo uważać. No teraz niestety dostał hita i sytuacja robi się jeszcze trudniejsza, ponieważ zostało 73 HP. Także w tym momencie limit błędów wyczerpany. Zrobiło się 8 do 10. Teraz Barula po tych uliczkach Himmelsdorfa będzie się ganiał. Wypatrzył sobie grilla, strzelił tak naprawdę bez przycelowania. I także widzimy, że gra tym LC-kiem jest trudna, ponieważ działo skupia bardzo długo. Tak naprawdę, żeby strzelić, trzeba to zrobić albo w ruchu, licząc, że się coś trafi, albo zatrzymać się na dosyć długi okres, co jest ryzykowne. 3 fragi, 9 do 11, 1400, prawie 1500 obrażeń. Teraz Barula wjeżdża na górkę. Jak do tej pory gra bardzo mądrze, ponieważ wyłuskuje sobie tych przeciwników, w których może próbować trafić. Zdarzył mu się jak do tej pory jeden błąd. Na szczęście jeszcze nie śmiertelny, także będzie można powalczyć. Teraz będzie próbował tutaj z górki ostrzelać przeciwników. Rozejrzał się tylko, czy nikogo tu już nie ma. T-29 bokiem. Bardzo dobry cel, ale niestety uciekł strzał bez przycelowania. Nie udało się trafić. 10 do 11. Sytuacja niezbyt komfortowa. Tiger P w walce z tym T-29. Teraz Barula bardzo ładnie mu pomógł. Zostawił go na ogryzku, także Tiger P w tym momencie powinien sobie poradzić.
To jest tak naprawdę jeden strzał w T29. Barula odbił się od wieży T29. Coraz mniej sojuszników, został tylko ten Tiger P, który nie jest w stanie poradzić sobie z tym T29. Barula trafił po wraku tamtego czołgu. No widzimy, Tiger P nie jest w stanie zabić ogryzka T29. Udało się to Baruli. Wreszcie 4 fragi, 1900 obrażeń. Został Tiger P plus nasz mały ALC na 3 czołgi. Przydałoby się, żeby ten Tiger P coś zrobił w tej bitwie i troszkę pożył, bo nasz bohater będzie miał zbyt ciężką przeprawę, jeśli nie pomoże mu ten Tiger P. Jest skautem 5. tieru, któremu nie zostało praktycznie w ogóle życia, a musi walczyć z dwoma siódemkami i z KW1, która też tak naprawdę jest niewygodnym przeciwnikiem, bo jest oczywiście twarda. Na szczęście działo w tym ELC pozwoli na zadawanie uszkodzeń, bo jest po prostu niezłe. I widzimy w tym momencie Barula stał sam na 3 czołgi na Himmelsdorfie. Naprawdę sytuacja, której nie ma co zazdrościć. Su-152, szybki strzał, nieudany, bez skupienia, ale dobra, dobra próba podjęta. Teraz KW1. Barula będzie próbował grać na dystans. W tym momencie to jest jedyna możliwa decyzja. Kolejny nietrafiony strzał. Nie świeci się, 330 metrów na otwartej przestrzeni, ale ślepy KW1 nie jest w stanie go wykryć. Su-152. Ten już prędzej. Jest za domkiem. Teraz Barula bardzo dobrze odsunął się na maksymalnie dużą odległość, żeby utrudnić temu Su-152 wykrycie. Strzał w murek. No te murki na Himmelsdorfie czasem właśnie płatają takie figle. Została minuta 20, także czasu jest dużo. I wykończony pierwszy z tych trzech wrogów. Barula ma już 5 fragów, 2000 obrażeń i cały czas będzie próbował powalczyć w tej bitwie. W tym momencie gra najbardziej rozważnie, jak po prostu może. Po prostu trzyma przeciwników na dystans. Teraz odbicie od kometa bokiem. Jest wykryty, także to nie jest dobra sytuacja.
W tym momencie ta pozycja jest spalona i trzeba będzie myśleć nad innym rozwiązaniem. Zostało 6 minut, minuta 30 z hakiem do zajęcia kapa, także jest trochę czasu. ELC jest szybki, także będzie mógł spokojnie coś innego wykombinować. Widzimy, że Barula właśnie jedzie na zupełnie inną stronę mapy, żeby pojawić się w miejscu, w którym się przeciwnicy nie spodziewają, oddać jeden strzał. Jeśli będzie wykryty, to znowu ucieczka i będzie po prostu tak próbował walczyć w tym meczu. Starcie bezpośrednie byłoby bez szans. Każdy strzał po prostu go zabija. Widzimy, objechał całą mapę, pojawi się z zupełnie drugiej strony. Jeśli przeciwnicy się tego nie spodziewają, to może uda się oddać strzał, może dwa. I tak pojedynczo tych wrogów może uda się wykończyć. Jest ta KW1, która nie zmieniła pozycji. Widzimy, że spodziewa się Baruli z zupełnie innej strony, także można sobie na spokojnie przycelować. Strzał w gąskę, no działo straszliwie sieje, no ale to już nie jest wina naszego bohatera. Cały czas jest niewykryty. KW1 tylko wie, że strzały pochodzą z tego kierunku, ale mimo to nie zmienia ustawienia. Barula znowu decyduje się na zmianę pozycji, próbując teraz może z takiego kąta wykryć KW1. Lornetka się zaświeciła. KW1 nie ma szans go wykryć. Zmienił pozycję, a Barula bardzo ładnie przygotował na niego zasadzkę. Wiedział, gdzie dokładnie ta KW1 pojedzie. W tym momencie ma już 6 fragów, ponad 2300 obrażeń i załatwionych trzech wrogów, załatwionych dwóch wrogów z tej trójki, która na koniec pozostała, i został tylko Komet, ale to cały czas nadal nie jest spacerek, ponieważ przypominam, że Barula ma 73 życia, Komet ma 400, teraz już mniej, i w tym momencie zostali jakby po strzale, każdy jeden strzał z przeciwników zabija drugiego. Komet ucieka, także będzie jeszcze potrzeba troszkę w tej bitwie powalczyć. Komet jedzie w miejsce, gdzie spodziewa się, gdzie jest Barula, więc on zmienia pozycję, żeby pojawić się na plecach przeciwnika. Także dużo w tej bitwie było kombinacji. Komet zaświecił naszego bohatera. Trzeba uważać.
To jest pojedynek w tym momencie 1 na 1. Obaj są na strzała. Barula jednak wykazuje się większym sprytem. Dużo w tej bitwie pojeździł, dużo pokombinował, zaświecił lornetkę i udało się zaświecić tego kometa, który jedzie na Barulę. Także kolejna bardzo udana zasadzka i wykończony ten komet. I w tym momencie Barula zdobywa medal Orlika, specjalistę i obrońcę. Bardzo dobra bitwa, trudna. 2000, prawie 800 obrażeń, to jest naprawdę dużo jak na taki mały czołg piątego tieru. 7 fragów, ponad 1600 expa na pojedynczym. Tak jak mówiłem, bardzo dobra, trudna bitwa. Gratulacje i do następnej bitwy. Cześć.